Siemaneczko. Będziemy dzisiaj sobie kosić. Właśnie przestało padać, jest sobota. Muszę nagrać wam jakiś film na niedzielę, bo co? Bo nie będę miał nic. Nie wiem, czy będą jakieś shorty na przyszły tydzień, czyli na początek września, bo co? Bo nie wiem, czy będę miał z czego nagrywać po prostu te shorty, jeśli będę miał czas na to. Jak widzicie, tutaj w garażu jest Stiga jedna, to jest Westwood, druga Stiga jest w drugim garażu. Garaż jest zajęty chwilowo, ale skurwiel teraz będzie dymił pewnie. Paliwo mamy po boku. Dobra, palimy dziada. Czekajcie, jest na luzie. Lejla, uspokój się. Nie no, raczej jest na luzie. Dobra. Tesanie nadal nie zrobione. O, nawet nie dymi. O, jednak dymi. <laughs> Jak wy w ogóle widzicie? Dobra, zobaczmy potem, jak podjedziemy. Ale dziad dymi. Zimą, chociaż zimą to on będzie jeździł. Czemu to jest załączone? Jedziemy sobie. Sobie tą kamerę mogę dać troszeczkę niżej. W sumie jeszcze niżej mogę dać. Myślę, że będzie ok. Lejla! Tak więc kosimy sobie tutaj z tyłu ten kawałek. Tutaj widzicie, tutaj teraz spada w sumie drugi dzień. Więc ładnie będzie trawka rosła. Jak będzie temperatura oczywiście. Jutro niby nie ma padać. Zobaczymy, co z tego będzie. A tak lało, że masakra. Tędy. Widzicie, jak tutaj już jest zarośnięte. Nawet nie miałem czasu zamówić noży do stigi. Teraz tak. 3 od góry, myślę, że będzie ok.
To sobie opuścimy. Dobra, lecimy. Tak widzicie, w sumie nic więcej do koszenia nie ma, bo nie porosło. Ale jest mokro. Nie wiem, no mówię tak, mówię z 15 minut temu dopiero przestało padać. Mówię, trzeba ryzykować, trzeba kosić. Daję radę, daję radę. To jest fajne w tej maszynie, że tutaj się nic nie zatka, nie? Teraz jeśli chodzi o nagrywanie, to na pewno cały przyszły tydzień i połowa, lekko połowa kolejnego. Na pewno nie będzie żadnego live'a, bo mam po prostu inną robotę, której nie chcę pokazywać. A Leila, odejdź! A potem sobie zaczniemy. Oj, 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 oj. Jedziemy sobie wolniej tutaj po wcześniaku. Ale ona ładnie dokasza. Powiem wam, zobaczcie. To są noże, które nie pamiętam, kosztowały chyba 70 zł. Są zajebiście. A jak patrzyłem tak tylko na szybko w robocie sobie na przerwie, do noże, do stiki, to najtańsze chyba znalazłem za 300. Są pewnie jeszcze mniej warte jak te, które są tutaj. Widzicie, obornik rozwieziony, jakimś gruberkiem przemieszane i ponoć będą buraki w przyszłym roku, nie?
Chcę sobie jeszcze spróbować, ale to dzisiaj nie miałem na to czasu. Mam takie mikrofony. Jakieś tam lepsze. Czy lepsze? No lepsze na pewno niż te, które są w kamerze. Zrobimy coś takiego, że spróbuję sobie tymi mikrofonami nagrywać dźwięk na telefon, a będę sobie po prostu to wklejał do programu podczas montażu. Sobie wytniemy ładnie. No zobaczcie, niziutko ścięta. Mimo tego, że trawa naprawdę, no zobaczcie, co tutaj jest. To jest mokre wszystko. Bez problemu docina nam. Nie ma zmiłuj się. Idzie ładnie. Rynnę, którą wyrwałem ostatnio, nadal nie zrobiłem. Jedziesz, stary, jedziesz. Widzisz, jak ta zgrabiarka. Oj, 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 to jest kamień. Ładna rzecz. Ta zgrabiarka mega unosi ten traktorek. Ale przez wymianę tej kolumny zrobiłem ją sobie po swojemu. Zobaczcie, tutaj tak się leciutko kręci kierownicą. W porównaniu do Tigi Park, w której też jakoś ciężko nie chodzi. Tutaj to jest masakra, tak leciutko chodzi na tym. Ta kierownica.
Ale jeden widz tam podpowiedział już jakiś czas temu, sobie założę gałki, będzie dużo łatwiej. Jak nagrywam shorty, to jednak tego kręcenia jest więcej, a tak to potem macham tym telefonem, a tak to będzie ładnie. Pokażę wam, jaki obrotomierz założyłem, zamówiłem i przyszedł. O, tutaj będzie kamień? Dobra, będzie kamień. Zobaczcie to. I było cyk po nożach. Nagrywa się, nagrywa. Zobaczcie, jak jest szybko, jak bokiem ustawiam. Jeśli chodzi o tą awarię, włożyłem wtedy imbus, jakiś tam, nie wiem, trójkę. Oj, ale jest mocno, naprawdę. Dzisiaj go lekko wygiąłem tylko. I tyle, nie miałem czasu tego zrobić, ja chciałem dla was film nagrać. Silnik słabnie, ale ma tam 1300 obrotów tylko. Znaczy 2600 tak naprawdę. To jest razy 2. Ale tak sobie myślę, że chyba na shorty sobie zostawię to pod starą szklarnią i ten długi pasek. Tak więc zaraz będziemy się żegnać.
Oj! Jest tak ślisko, że pcha tą kosiarkę. Widzicie to? A, wyłączałem tylko sitko. Możemy obroty zmniejszyć i to będzie tyle na tym filmie. Zaraz wam pokażę tylko ten obrotomierz, wam go przyłożę, to będziecie lali, nie? Z tego, jaki on jest kurwa duży i chyba ten przycisk będzie trzeba było przełożyć w inne miejsce. Nie wiem. Nawet nie wiem, czy tą temperaturę nie trzeba będzie przełożyć w to. To jest kurwa ogromny. Ale jest fajne, bo jest motogodzinami, więc tego na pewno wtedy wyjebiemy. Gdzie jest jedynka? Zaraz za duży luz. Dobra. Gasimy. Ja na chwilę stopuję i wam zaraz... Dobra, nagrywa się, nagrywa. Jesteście gotowi? Patrzcie to. Ogólnie jest ładny, do 4000 obrotów. Tutaj na dole motogodziny. Ja sobie tak myślałem, że go po prostu w to miejsce gdzieś tutaj tak włożyć. Tak, żeby nie zakrywało mi tych. I najwyżej tutaj będzie tak, nie? W sumie on czytelny cały będzie. Na wyprostowanej kierownicy. No jakoś tak będzie, o tak, no. Więc trochę miejsca zajmie. Resztę trzeba będzie poszpachlować, już uszykować, zapodkładować, uszykować pod ten, pod co? Pod malowanie, nie? Żeby się nie psuło. Ja czekam, bo miał przyjść cały zestaw, a oczywiście przyszło bez czujnika. Tak więc będzie film z montażu, bo na pewno jeszcze trzeba będzie coś wymyślić z tym czujnikiem. No i tyle, nie? Lecimy na garaż go odstawić na ten drugi, bo ten jest zajęty i tyle. Także dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, cześć.